Dzień dobry, dzisiaj Państwu przedstawiamy Mercedesa A-klasę z dwa tysiące ósmego roku. Jest to auto z silnikiem półtora litrowym o mocy dziewięćdziesięciu pięciu koni. Została tutaj zamontowana instalacja LOVATO SMART. Pokażmy jej poszczególne elementy. I tak, tam z tyłu za zbiorniczkiem widzimy komputer do instalacji gazowej. Tutaj widzimy filtr fazy lotnej. Poniżej mamy reduktor z filtrem fazy ciekłej i wtryskiwacze gazowe, które są schowane pod kolektorem, akurat ich nie widać. Spalanie benzyny w takim aucie jest około dziewięciu litrów, po montażu L P G mamy spalanie na poziomie około dziesięciu do jedenastu litrów, czyli oszczędzamy na każdym tysiącu kilometrów blisko dwieście pięćdziesiąt złotych. Dla porównania koszt przejechania na benzynie tysiąca kilometrów jest to czterysta pięćdziesiąt złotych, na L P G już będzie to tylko dwieście złotych. Przejdźmy teraz do wnętrza. Przełącznik w aucie został zamontowany w tunelu środkowym, w popielniczce. Teraz przejdźmy do wlewu. Wlew gazu mamy pod klapką, tutaj mamy dwuczęściowy wlew dokręcany. I zbiornik. Zbiornik w aucie mamy w miejsce koła zapasowego. Tutaj został zamontowany zbiornik pięćdziesięciopięciolitrowy, co daje nam około czterdziestu czterech litrów gazu i zasięg blisko czterysta czterdzieści kilometrów. I tak, podsumowując, cena zestawu czy instalacji LOVATO SMART w tym konkretnym aucie jest to koszt dwa i pół tysiąca złotych i zwrot następuje po około dziesięciu tysiącach kilometrów. Dziękuję i zapraszam na kolejne filmy.